Dzień dobry, Satnam. W ramach naszej jogi w plenerze zapraszam Was dzisiaj na praktykę dla emocjonalnej i mentalnej równowagi. Będzie to Kriya Kundalini Yogi według przekazu Yogi Bhajana, która tak samo się nazywa, czyli Kriya dla emocjonalnej i mentalnej równowagi przeciwdziałająca pierwszym objawom menopauzy.
Wykonanie krii nie zajmuje dużo czasu, więc też dobra jest z tego również względu dla osób pracujących, które rano zazwyczaj mają tego czasu niewiele. Sama krija to jest siedem i pół minuty, ale też taką jej integralną częścią, można powiedzieć, jest dziesięciominutowy relaks, więc ten relaks jest konieczny, żeby ta krija odpowiednio zadziałała. I ona jest oparta na takim e, równoważeniu mm, gruczołów wydzielania wewnętrznego. Cały nasz układ hormonalny tworzy takie sprzężenie zwrotne pomiędzy działaniem przysadki, tarczycy, jajników, e, nadnerczy. I ten układ hormonalny będziemy w tej chwili pobudzać do bardziej efektywnej pracy. Pierwsze ćwiczenie wykonujemy ze stopami mniej więcej na szerokość bioder.
Podnosimy do góry ręce, zahaczamy kciuk o kciuk. Kość ogonowa jest zawinięta do przodu, to pozwala nam uzyskać takie dobre wydłużenie. Oddychamy długim, głębokim oddechem. Głowa odchylona do tyłu. Jeżeli możesz, jeżeli nie, to jakby wtedy brodę lekko przyciągamy do klatki piersiowej i taką bardziej wyprostowaną z tego wygięcia do tyłu pozycję uzyskujemy. Pomimo tego, że ręce wydłużają nam kręgosłup w górę, to barki są opuszczone, tak żeby była przestrzeń pomiędzy barkiem a szyją. Oddychaj. Długi, głęboki oddech. Nic z tym oddechem nie musisz robić. Ciało może się trząść, dlatego że system nerwowy jest pobudzony w tym ćwiczeniu.
Z wydechem bardzo powolutku przechodzimy do skłonu. Mogą być nogi ugięte w kolanach, dlatego że rano też ciało jest mniej rozciągnięte. Zmieniamy sobie tylko zahaczenie palca. Pozostań z, w skłonie. Weź głęboki wdech i na zatrzymanym wdechu przyciągaj pępek do kręgosłupa, wykonując takie pompowania. Kiedy czujesz, że trzeba zrobić wydech, też nie przeciążaj oddechu. Zrób, zrób wydech. Zatrzymaj na, na wydechu powietrze i na wydechu przyciągaj pępek do kręgosłupa. I robimy wdech, zatrzymujemy, pompujemy. Potem robimy wydech, zatrzymujemy, pompujemy. I w takim cyklu pozostań przez dwie minuty w tym ćwiczeniu. Powolutku, jak paprotka, rozwijamy się w górę, na końcu prostując głowę. Stajemy w bardzo szerokim rozkroku. Dłonie są <clears throat> otwarte wnętrzem do dołu, całe przedramiona równolegle do podłoża i wykonujemy takie szerokie krążenia biodrami. Postaraj się stopy utrzymać na zewnętrznych krawędziach. Kilka krążeń w prawo, kilka krążeń w lewo, znowu zmiana. Takim płynnym ruchem.
Pracują biodra, miednica, oczywiście jajniki, ale również nadnercza przy takim ruchu krążącym. Pozostajemy ze stopami bardzo szeroko. Ręce tym razem są wyciągnięte na bok i robimy takie małe krążenia dłoni do tyłu. Mniej więcej średnica tych krążeń jest trzydzieści centymetrów, dwadzieścia nie więcej. I jeszcze do tego przechylamy się do tyłu, a potem przechylamy się do przodu i cały cykl tego wychylenia w tył i przechylenia do przodu powinien trwać mniej więcej piętnaście minut. W tym przechyleniu zarówno do przodu, jak do tyłu pomoże podwinięcie kości ogonowej pod siebie i krążymy rękami dosyć energicznie. Rozciągamy też na boki klatkę piersiową w tym ruchu. Taki półskłon do przodu, półskłon do tyłu. I z wdechem rozciągnij ręce na boki, opuść po bokach ciała. I tak jak wspominałam, integralną częścią tej krii jest dziesięciominutowy relaks. Można przy dowolnej muzyce ten relaks wykonać. Można wykorzystać do tego nagranie, które znajdziecie na YouTubie. Na przykład poetycki relaks w dźwiękach mis grających. Tam jest też szum morza nagrany i również misy.
dziesięć minut zrelaksuj się, a następnie wykonaj medytację, która jest Twoją praktyką. Medytacja dla samouzdrowienia z mantrą Ang Sang Wahe Guru. To jest taka mantra, która oznacza nieskończona boska obecność, wibruje w każdej komórce mojego ciała. Celem tej medytacji jest samouzdrowienie. Nasze organizmy są do tego zdolne i w czasie medytacji otulamy się taką opieką, przytulamy się, kładąc prawą rękę na lewym ramieniu, kładąc lewą rękę na prawym ramieniu, wyprostowany kręgosłup wydłużony w górę, oczy zamknięte. Jesteśmy skupieni w punkcie pomiędzy brwiami i wibrujemy mantrę Ang Sang Wahe Guru. Świetna do tego jest mantra w wykonaniu Mirabai Caiba, którą znajdziecie na YouTubie również i bardzo polecam właśnie to wykonanie. Zresztą każde, przy którym będziecie dobrze się czuli i które dobrze z Wami rezonuje. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i wibruj Ang Sang Wahe Guru. Aby zakończyć, podnieś do góry ręce, weź głęboki wdech, zatrzymaj, nie opuszczając rąk, zrób wydech. Weź jeszcze jeden głęboki wdech, zatrzymaj i z wydechem wytrząsaj, potrząsaj całym ciałem. Ręce również wytrząsają wszystkie napięcia, które nam gdzieś zalegają. Bardzo dziękuję za dzisiejszą praktykę. Satnam.